Nice.
Oni tu mają pet toilet. Miau. I muzeum. I te samochody. I ruchome schody. Dotarliśmy do Wietnamu, czekaliśmy półtorej godziny na te bagaże. W końcu je mamy i idziemy do miejsca spania Hanoi.
Oni tu wszystko wożą na motorkach, co tylko się da. Telewizory, drabiny, nawet w czwórkę i piątkę jeżdżą.
Magda, nie wkręć nogi.
No właśnie, już kiedyś tak było.
On the streets of Vietnam, Hanoi. Zatem kropi deszcz, ma przyjść jakiś teraz mocniejszy monsun czy coś za chwilę. Wszędzie jakieś miejsca, gdzie się naprawia rzeczy, samochody albo je. Aha, a to na przykład był klakson informujący, uwaga, wjeżdżam na skrzyżowanie. Oho, a to na Piotrka. Jak tu się przechodzi, to chyba się po prostu idzie i modli się, że cię nie rozjadą ludzie.
To jest widok z okna u rodziców H w Hanoi. Tamte domy wszystkie są bardzo wąskie, ale rozbudowane na wysokość.
Wszystko tworzyć.
Ale nie jest gruba.
Nie no, dzieci takie mają.
Spójrzcie na te wszystkie kable po prawej stronie na górze. To są kable od internetu. Podobno stare nie są zdejmowane, a wszystkie nowe się zakłada jedno na drugi. Teraz jedziemy w metrze Hanoi. Świeżo wyciskany sok z trzciny cukrowej.
Poczekajcie, niech się lód rozpadnie, będzie fajniejsze. Tak, to jest
No, słodki.
Tu byliśmy w takiej super wegańskiej restauracji. I znowu nagranie pięknych kabli wiszących nad całym Hanoi.
Potem wsiedliśmy taką limuzynę do Ninh Binh. To jest busik, który ludzie wynajmują na przejazdy. I przystanek na ten busik był u kogoś pod domem. Tutaj wynajęliśmy taką łódkę, co facet nas prowadzi po rzece, pod takimi skałami wielkimi. I gość wiosłował nogami. Wszyscy normalnie wiosłują nogami, bo i tak im wygodnie.
Ej, fajnie to wygląda.
Mieliśmy nawet basen w naszym hotelu.
Zakręcam.
Dzisiaj wynajęliśmy motorki. Oni tam sprzedają całe kozy ugotowane naraz. W Ninh Binh było takie centrum buddystyczne. Tam było 500 posągów buddystów oraz ta wielka wieża i kilka jeszcze innych. Podróż do Dong Hoi odbyliśmy w nocnym pociągu, gdzie się spało na piętrowych łóżkach jeden na drugim i trzeba było się wspinać na samą górę.
Dwie drabiny? Lepiej niż golf. Hello. Teraz przez dżunglę idziemy. To jest trujące. Tego nie dotykamy.
To była taka organizowana wycieczka do dżungli, do jaskiń na 3 dni. Mieliśmy tragarzy, mieliśmy kucharzy. Wszystko było w miarę przygotowane, ale i tak podróż po dżungli była dosyć szalona, wymęczająca i chodziliśmy po jaskiniach
Okej.
w pełnym ubiorze, więc jak zobaczycie, było dosyć hardkorowo. A to i tak jest tylko poziom 3 na 6.
The may hold up in shape. It's aluminium foil, right?
Dostaliśmy jedzonko, banany i znowu wciskaliśmy się w jakieś dziury w jaskiniach.
Nom, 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 nom. This is the real caving.
Mama by tu dostała klaustrofobii. Zresztą ja
Pająk.
I don't wanna touch it.
A light over here, but I imagine getting.
I mean, should not stay here.
Yeah.
The campsite is so good, but not here.
Magda się zżygała. Coś tam było, nie wiem, to jajko czy co. Magda mówi, że też jedliśmy nieumytymi rękoma.
Dzień drugi rozpoczęliśmy od wejścia do wody w pełnym ubiorze, bo cały dzień mieliśmy pływać po jaskiniach, później chodzić, znowu pływać, chodzić, tak w kółko. Przyznam, że woda była naprawdę ciepła, więc to było wygodne. A jak już się wyszło z tej wody, to mokre ubrania aż tak bardzo nie przeszkadzały. Wprawdzie ja tylko czekałem, żeby wejść do wody, bo mi się siku chciało.
Go in the bath.
Hello.
<laughs> O nie, moje nowe buty!
Pokaż, co się stanie, jak wyjdzie.
O.
Human?
Oh!
Czekaj, Magda.
It run away.
There.
Oh my god.
It's crossing the thing, see? Okay.
Tutaj wspinamy się na kolejną tratwę, żeby już wydostać się z tej jaskini do naszego drugiego obozowiska.
Teraz do wodospadu idziemy.
Tu był taki wodospad i zwiedziliśmy jaskinię w środku, a potem wracaliśmy już nie tratwą, tylko płynąc w pław i gościu mówił, żeby trzymać się lewej strony tych skał, bo tu będzie specjalne przejście i to jest to przejście. Myślałem, że facet żartuje, że będziemy tam wchodzili, a on serio się wcisnął i każe nam iść. Przeszliśmy z tego miejsca dotąd, tam jest wodospad
Wodospad.
i idziemy po tych kamieniach do naszego obozowiska.
Zaprezentuję wam nasz campsite, bazę. Tutaj jest wyjście z wody, tam z wodospadu. Się idzie tędy. I tu mamy wieszaki, jest jedzenie, kuchnia. A tutaj stół do jedzenia. A tutaj jest spanie. I tak idziemy. Mamy Piotrka pojedynczy namiot. I nasz z Magdą podwójny namiot. A tu się idzie do przebieralni. Są dwa kibelki. Tak o wygląda. To komosa, jakiś ryż, nie wiem. Do zasypywania kibelka. Poranny feeling. Bardzo ciężki. Noc była obrzydliwa. Budzenie się co 20 minut. Ostatni dzień tej wycieczki jest. Zaczęło padać.
Ostatniego dnia byliśmy już mokrzy, wypluci, cali zmęczeni i gotowi, by wracać do domu. Chodziłem w każdą możliwą kałużę, bo i tak byłem cały mokry i to nic nie zmieniało.
Udało się, dotrwaliśmy, Boże, 3 dzikie dni w dżungli. Żyganie, woda, jaskinie, sranie. Dobrze było, ale już koniec. I teraz do internetu, tak jest. Uch.
Co ciekawe, w porę zimową, gdzie tutaj pada, cały teren do linii wysokiego napięcia jest zalany wodą, dlatego tutaj domy są budowane na beczkach, żeby pływały na wodzie.
Yeah. Saigon. I jest Saigon. Saigon as fuck! Ale Saigon jest ciekawy. Jak na razie zupełnie inaczej, bo całe miasto jest trochę bardziej ustrukturyzowane, jest czystsze, te budynki nie są takie robione przez jakichś mirków, tylko przez firmy. Jest teraz 5 rano, no 6 i czekamy, idziemy na wycieczkę.
Jesteśmy na wycieczce do delty Mekongu.
Oh my day!
Swim together for all their life.
A,
One male and one female.
Mhm. O.
Tu wybucha ryż prażony. Zwykły ryż jest wrzucany do stalowej tuby, którą się opieka nad ogniem, a potem tak się uderza, żeby to wybuchło wszystko do siatki. I ma się ryż preparowany.
To tak. Jesteśmy w Can Tho, a tu pani sprzedaje owoce. Typical muzyka przy pani sprzedającej owoce.
Nó đến từ Miệt Thứ đi, Miệt Thứ ở khu vực hai nhánh sông chính đó là sông Tiền và sông Hậu. Nó là hai nhánh phụ lưu chính của cái con sông đó là con sông Mekong.
Jesteśmy w zoo w Saigonie. Mają tu słonie.
Ten słoń tańczył.
Przejście.
Tak wygląda przejście przez ulicę gdziekolwiek w Wietnamie.
Nasz ostatni dzień w Wietnamie. Poszliśmy po mango. Jedziemy na lotnisko Hanoi i rozpoczynamy powrót do Polski, do Warszawy. Dzisiaj jest 18:47.
Czasu hanojskiego.
Tak, a będziemy o 9 rano warszawskiego w Polsce.
Jak dobrze pójdzie.
Siedzimy w samolocie do Istambułu z Hanoi.
Już
10 godzin. Mam nadzieję, że to prześpimy.
Tryb lot odpalony.
Prywatna podwózka z lotniska.
Turk, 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 turk. A dzień dobry panu.
Tor, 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 tor.
Turk, turk, turk.
Tor, tor, tor.
Turk, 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 turk.
Tor, tor, tor.
Turk, turk, turk. Turk, turk.
Tor, tor.